Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Agrokultura w trasie. Znajdujemy się w hali udojowej w miejscowości Stęgosz i porozmawiamy sobie dzisiaj o produkcji mleka. Zapraszam!
Cześć, jestem Karol, zapraszam Was na nasze gospodarstwo. Prowadzimy gospodarstwo rolne wspólnie z rodzicami, z bratem, nastawione na produkcję roślinną i zwierzęcą, dokładnie na produkcję krów mlecznych.
Dlaczego właśnie produkcja mleka jest taki dosyć kierunek trudny i pełen wyrzeczeń?
No jest trudny i pełen wyrzeczeń, bo no ze względu na e, produkcję, którą trzeba poświęcić dużo czasu, e, dużo pracy. E, wiadomo, weekendy, świątki, piątki czy niedziele są pracujące. A dlaczego? No, produkcja zwierzęca, krowy mleczne były od nas już odkąd pamiętam. Ja i babcia, no cały czas były te krowy. W dwa tysiące ósmym roku ojciec miał decyzję podjąć, czy budujemy ten obiekt, czy robimy aut, likwidujemy, bo mieliśmy tam w starym budynku ogólnie produkcję roślinną. Tam nie było przyszłościowe, bo tam było wszystko wiadomo, nie było zmechanizowane, tak jak jest tutaj. I wybudowali taki obiekt, jaki jest, no i dzisiaj to jeszcze prowadzimy. No, opłacalne jest.
No właśnie, opłacalne jest. Czy przy obecnych cenach mleka ta produkcja nadal jest opłacalna, czy można się tutaj zastanowić nad tym?
Cena mleka jest na razie satysfakcjonująca, że no nie jest, no nie jest dużo kokosy, ale z pieniądze jako tako są, bo mamy dziecko powyżej dwóch złotych, tam dwa zero pięć, dwa zero siedem netto. Nie jest to zła cena, mogłaby być lepsza, tak patrzeć. Opłaca się. Jakbyśmy mogli zrezygnować, no ale jak zrezygnujemy, to znów nie wejdziemy w to, abyśmy chcieli od nowa.
Czyli jak już zrezygnowałbyś w tym momencie z krów, to już na nowo w to nie wejdzie z powrotem.
No, po pierwsze, no nie, ludzie no nie jest w stanie ten mieć tyle pieniędzy, żeby to wprowadzić sobie.
Koleżanki też chcą wejść w kadr.
No.
<laughs> Ale musisz przyznać, że w porównaniu z tą ceną, co była niedawno, po około trzech złotych, powyżej trzech złotych, to jednak dwa złote to nie jest dużo za litr mleka.
No my nie mieliśmy trzech złotych, dwa osiemdziesiąt mieliśmy najwyższą cenę, no było, no dobrze się takie pieniądze brało, no ale to był tylko krótki okres.
No ale w porównaniu z kosztami, jakie teraz ponosi się przy produkcji mleka, czy ta cena jest faktycznie satysfakcjonująca?
I jest, bo jak nam przyjdzie tam przy naszej produkcji jest obliczone, że zostaje nam czterdzieści groszy od litra.
Na czysto.
Na czysto, to jest czysty zysk naszej produkcji, czterdzieści groszy od litra. Tu znajduje się zbiornik na mleko.
To z jednego udoju ile jest mleka?
Z jednego udoju gdzieś jest około dwa i pół tysiąca litrów.
Tu mamy mleko, które wyprodukowały krowy, jest czyste, przechodzi tylko przez rury, wpada do zbiornika. A w sklepie mamy mleko w kartoniku, które przechodzi multum procesów. I teraz jakbyśmy mieli je sobie porównać, to które jest lepsze?
Wiadomo, że od rolnika. <laughs>
No bo tak teoretycznie człowiek do ciebie nie może przyjść i kupić mleka, nie? Bo nie wolno.
No nie wolno, bo to, to jest cały taki proces, byśmy musieli mieć przez weterynarza jakiś skup. Coś takie są, przecież są jakieś automaty ze świeżym mlekiem, nie?
No ale to pewnie musisz mieć tą pozarolniczą działalność gospodarczą, żeby móc to sprzedawać, tak jak oni mają. Albo ten handel.
Po Że to tam, Asia, to jest najmniejszy problem. Najgorsze to jest ta, przejść tę procedurę, bo, bo to mleko jednak, wiesz, no jest problem, żeby je schłodzić, nie? Aby, nie? Tu musimy schłodzić jak najszybciej do tam pięciu stopni, żeby to mleko, żeby było dobre, żeby się nie skwasiło.
Czy można powiedzieć, że to mleko w kartoniku jest takim półproduktem od mleka, które wyprodukuje rolnik?
No tak można powiedzieć, bo no jest jednak uciachane trochę tłuszczu, bo tu znajdujemy około cztery przecinek jeden, cztery przecinek dwa tłuszczu, a w sklepie kupujemy trzy przecinek dwa. No to
Więcej nie ma, tylko trzy dwa, większego nie znajdziemy, nie?
no, wyższego nie ma, później to są dwójki i półtora, no to, to tam już jest woda chyba, bo, bo maślanka, <laughs> bo nie wiem co to nazwać, co to jest, bo to koło mleka może nawet nie leżało.
Bezpośrednio na jakość wyprodukowanego mleka wpływa żywienie krów. I powiedz, co się składa na takie odpowiednie, dobre, dobrane komponenty do stworzenia paszy dla zwierząt?
No w pierwszej kolejności to musimy mieć dobrze na polu, musimy dobrze ponawozić użytki zielone, wszystkie, czy lucerniki, kukurydzę mieć dobrze nawożoną, żeby na ile wyższej jakości sprzątnąć, żeby miała jak najwięcej e, energii, trawa, żeby i często, i żeby nie często, no żeby była jak najwięcej białka miała, żeby nie trzeba kup- mniej białka dokupywać na przykład ze w formie śruty rzepakowej, śruty sojowej, bo to zawsze nam będzie generować e, niższe koszty, nie?
Produkcję tej paszy, którą tu widzimy na tym stole paszowym, zaczynamy już na polu.
Tak, na polu wiadomo, no musimy mieć wszystki cały cykl, bo jak gorszej jakości siano kiszonkę, siano kiszonkę w pryzmę i będzie miała, no to no nie wydoimy tego mleka, nie będzie parametrów takich jak powinno być, a od tego się zaczyna, no wiadomo, min, minerały, wszystkie witaminy, naracice, wspomagacze jakieś, lizawki stosujemy, żeby na przykład od robaczania, od, żeby też żwaczy lepiej pracowały.
Czy poza tym, co wymieniłeś, macie, stosujecie coś jeszcze dodatkowego, żeby to mleko było jak najlepszej jakości?
Jeszcze stosujemy na przykład stację paszową, mamy, którą, która wyodrębniona jest każda sztuka, ma swój, swoją obroż. Ona jest sczytywana, litry mleka są na hali udojowej. Jest wtedy przekalkulowana w systemie, że ile ma wydać danej paszy dana sztuka. I to jest wszystko uzależnione od dni laktacji. Ta krowa potrafi nawet zjeść średnio do dziesięciu kilo paszy treściwej ze stacji, plus jeszcze ma cztery kilo paszy treściwej na stole paszowym tu w Temerze.
Czyli tak naprawdę potrafi zjeść bardzo dużo.
O, bardzo dużo, no ale wtedy bardzo dużo doi, bo wtedy ta krowa się sięgamy do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu litrów od sztuki na dobę.
Przy jedenastu tysiącach wydajności to już muszą te krowy dobrze doić.
No, no tak, no <laughs> muszą. <laughs>
Czy przy takiej ilości sztuk krów dojnych i produkcji mleka myśleliście o tym, żeby zainwestować na przykład w roboty udojowe, czy to jednak jest zbyt duży koszt i zbyt duża inwestycja?
Już nawet my robiliśmy pierwsze podchody projektowe całego tego obiektu inwentarskiego przerobić i żeby roboty, bo Wiadomo, może drogie jest cała inwestycja do zrobienia, no ale ileś odciąży tych, tej pracy, nie?
Będzie to bardziej praca komputerowa, tak? Przy, przy, przy pilnowaniu tego całego, nie?
Wszyscy mówią, że komputerowa, no ale też są przeganianie, wycielenia, takie rzeczy, ale ilość, nie wiem, osiemdziesiąt procent sztuk już nie podchodzisz do niej, one się wydoją, nie? A wiadomo, te dwadzieścia procent zawsze będzie, że a to zapalenie, a to coś. Nikt nie powie, że kupimy robota i my nie będziemy krów doić, bo byłem u kolegi i to kolega mówi, to nie jest tak, nie? Wszystkie krowy, które są jakieś problematyczne, to i tak w większości doisz, ale to se zdoisz, nie wiem, jak masz sto krów, to piętnaście, dwadzieścia, no to cię potrwa ile? piętnaście, dwadzieścia minut nagnasz na poczekalnię i sobie doicie, wydoisz to, już masz spokój, nie? Ale nie musisz tych stu krów przedojać. Był taki plan, no na razie jak ta cena zwyżkowa była, to już był plan, żeby budować drugą oborę. Stary budynek jest tym problematyczny zawsze, że chociaż przerobimy go, to nie będzie miał tego funkcjonowania do robotów. Do robotów najlepiej, żeby były delty, żeby gnojowica się produkowała ogólnie, albo ruszta, albo delty schodzą i gnojowicę produkujemy. Albo, bo ściółka jest taka, przeganianie krów do robotów, to jest takie trochę ciężki temat. Co tam zakładają roboty, osoby mówią, że nie funkcjonuje to, ma funkcjonować, lepiej może jest nawet ta hala, nie? Bo wydoisz, wyrzucisz i po robocie. Też, żeby postawić taki budynek inwentarski na minimum tak trzy, dwa roboty, no to, to są grube miliony, nie? To już tam nie jest taka, że ja sobie powiem, dzisiaj buduję i, i będę, bo to jest no, do zastanowienia się, nie?
A nasz rynek w rolnictwie jest cały czas niestabilny, bo jednego roku jest lepiej, drugiego gorzej, dlatego taka inwestycja to już naprawdę poważna decyzja.
No też, no jakby, jakby to mleko tak było te dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści, można by się pokusić taką inwestycję, ale gdzie tam czytasz media społecznościowych jakiś, co wszyscy piszą, że spadek, że na dół mleko ma iść, bo produkty idą na dół, to mleko na dół, no to jak nam spadnie na złoty sześćdziesiąt, to już będziemy trzeć po dnie ogólnie, nie? A wiadomo, dzisiaj odsetki są drogie jeszcze, no to najgorsze, bo weźmiesz ileś milionowe, to jakie odsetki trzeba zapłacić za tą inwestycję, nie?
Mówisz w mediach społecznościowych. Ty jako osoba, która nie prowadzi swojego typowo pro, prywatnego profilu w mediach społecznościowych, jak postrzegasz wszystkie te profile, które pokazują to rolnictwo? Czy to jest takie prawdziwe rolnictwo, jak faktycznie z którym ty się spotykasz, czy jednak jest troszeczkę ukoloryzowane?
No zależy, kogo się ogląda jeszcze, można powiedzieć. <laughs>
Czyli jednak są ci prawdziwi rolnicy, którzy pokazują tak, jak jest naprawdę.
Są, są na, na pewno są, co się oglądam, są, ale są co niektórzy, to jest tak trochę taka otoczka tylko, nie? Trochę sponsoring, trochę to, nie można przytaczać tam jakieś osoby, ale no są, że można obejrzeć, że to jest inna jest rzeczywistość, a inna jest praktyka ogólnie, nie?
Czyli po prostu pokazują tylko to, co chcą pokazać, to, że jest fajnie, a to, że jest gorzej, to to już jest nie zawsze. Dobra, Karol, dzięki ci bardzo za tą rozmowę i za to, co nam tutaj powiedziałeś i mam nadzieję do zobaczenia jeszcze kiedyś.
Ja również dziękuję i też do zobaczenia.
I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało, a jeśli nie jesteście rolnikami, to koniecznie napiszcie, czy wolelibyście produkować mleko, czy jednak uprawiać rośliny. A tymczasem do zobaczenia na trasie!